Witam wszystkich. Dzisiaj zamierzam zabrać Was do odkrycia serii produktów, które wydały mi się naprawdę interesujące. Nie chcę psuć niespodzianki, ale zapewniam, że warto. Dowiedz się wszystkiego zaraz po piosence przewodniej.
Numer 4. Wykrywacz metali i przewodów z trzema różnymi poziomami oświetlenia w zależności od odległości od obiektu. Wykrywa metale żelazne do 12 cm, metale nieżelazne do 10 cm, przewody pod napięciem do 5 cm oraz drewno w ścianie do głębokości 2 cm. Posiada bardzo dobry, precyzyjny i czuły czujnik wykrywający. Posiada funkcję automatycznego wyłączania po 5 minutach nieużywania. Jest bardzo mały i poręczny, łatwy do przechowywania i transportu. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu. Numer 3. Jest to detektor rur i kabli 3 W 1. Automatycznie wykrywa obecność kabli elektrycznych z aktywnym prądem, a na ekranie LCD wyświetla odpowiednie wskazania ukrytych obiektów. Jest on aktywowany przez naciśnięcie przycisku, a punkt wykrycia jest wskazywany przez strzałkę na górze urządzenia. Tryb wykrywania można zmienić, przesuwając przycisk. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie. Numer 2. Wykrywacz ten posiada 3 ustawienia i doskonale sprawdza się w wykrywaniu metalu, płyt gipsowo-kartonowych oraz przewodów elektrycznych pod napięciem, śrub, gwoździ i kabli elektrycznych. Wyświetlacz pokazuje rodzaj wykrytego materiału, wskazując jego środek. Wyświetla 3 różne kolory w zależności od odległości od obiektu. Ten typ detektora jest stosowany w celu uniknięcia niepotrzebnych otworów lub w celu jak najlepszego wykrycia punktu, w którym otwór jest potrzebny. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer 1. Jest to jeden z najlepszych wykrywaczy rur i kabli, posiadający 7 ustawień wykrywania dla 6 różnych materiałów. Dysponuje najnowocześniejszą technologią radarową i jest w stanie wykrywać kable pod napięciem i bez napięć, plastikowe rury z wodą oraz metale magnetyczne i niemagnetyczne. Posiada tryb pracy w mokrym betonie do głębokości 6 cm. Wskazuje on natężenie sygnału przychodzącego nawet w bardziej skomplikowanych sytuacjach. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie.